To me every year.
Kochane dzieci ze Szkoły Podstawowej numer dwa. Zobaczcie, jaka piękna dzisiaj aura. Wy pewnie czekacie na szóstego grudnia, gdzie Mikołaj przyniesie Wam bardzo dużo prezentów. Mam nadzieję, że każde z Was było grzeczne i tych prezentów będzie mnóstwo. To był bardzo trudny dla Was czas, cały ten rok, gdzie musieliście bardzo dużo czasu siedzieć w domu, ale mam nadzieję, że ten padający śnieg sprawi, że przez najbliższe dni skorzystacie z tego, wyjdziecie na dwór i będziecie się fantastycznie bawić. Życzę Wam, a, a także Waszym rodzicom wesołych, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia, a dla Was jeszcze raz dużo, dużo prezentów.
Kochani, w imieniu swoim, Rady Rodziców i wszystkich rodziców naszej szkoły składam Wam najserdeczniejsze życzenia mikołajkowe, no i wszystkiego najlepszego na zbliżające się Boże Narodzenie. Zdrowia, szczęścia, uśmiechu, pogody ducha, samych piątek w szkole i żebyśmy się jak najszybciej we wspólnym gronie spotkali. Pozdrawiam. Wesołych świąt.
E, Moi drodzy, w imieniu wszystkich nauczycieli składam Wam najlepsze życzenia na Mikołajki. E, Mam nadzieję, że Mikołaj w tym roku nikogo nie ominie i każdy z Was dostanie super wymarzony prezent. E, I Mikołaj przymknie troszeczkę oko na Wasze spóźnienia na Teamsach, na wyciszanie innych, na nieodesłanie zadań domowych. Już, Igunia, już, kochanie. Wszystkiego dobrego, trzymam za Was mocno kciuki, dziękuję Wam za to, jak wspaniale pracujecie i mam nadzieję, że niebawem zobaczymy się w szkole wszyscy razem. Wszystkiego dobrego i życzę Wam cudownej niedzieli i wspaniałego święta Mikołaja. A teraz Iga pokaże Wam, jak robi orzełka. Iga, pokaż proszę wszystkim. Wstań już, kochanie. Wstań. Okej, pozdrawiamy świątecznie. Pomachaj tu do dzieci, myszka, tu do dzieci. Pozdrawiamy.
Cześć, witamy wszystkich uczniów Szkoły Podstawowej numer dwa w Kożuchowie. Witają Was zawodnicy M K S Korony Kożuchów
Marcin Janik, Łukasz Cygan.
i Jakub Poterała.
Już w najbliższą niedzielę szóstego grudnia, czyli Mikołajki.
E, To jest bardzo ważny czas zarówno dla tych małych i dużych. Mam nadzieję, że byliście grzeczni, dlatego e, Mikołaj na pewno Was nie zapomni.
Ten rok już się kończy. Wiemy, że następny będzie dużo, dużo lepszy.
Wiemy, że w tym roku w związku z pandemią pracujecie zdalnie, dlatego tym większy szacunek dla Was za Wasze zaangażowanie i wytrwałość. Także realizujcie swoje marzenia, uczcie się pilnie i na pewno będzie wszystko dobrze. Pozdrawiamy Was i życzymy Wam wszystkiego najlepszego w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.